3 maja to ważna data zarówno w historii Polski, jak i Kościoła katolickiego. Ten dzień jest bowiem zarówno wspomnieniem rocznicy uchwalenia drugiej na świecie konstytucji, jak i też dniem, w którym w Kościele katolickim obchodzone jest święto Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski. Zostało ono ustanowione przez papieża Benedykta XV na pamiątkę ślubów lwowskich, podczas których król Jan Kazimierz ogłosił Matkę Boską Królową Polski.
Wyrazem dziękczynienia za zakończenie potopu szwedzkiego, za zwycięstwo nad potopem szwedzkim, a więc również nierozerwalnie związane z Jasną Górą, z osobą ojca Augustyna Kordeckiego, którego w tym roku szczególnie wspominamy w 350. rocznicę jego śmierci i 420. rocznicę jego urodzin. Z tej okazji również 3 maja otworzymy wystawę przypominającą postać tego wielkiego patrioty i zakonnika. Ale przede wszystkim pamiętajmy, że jest to święto naszej ojczyzny, Matce Najświętszej Królowej Polski, bo jak powiedział Jan Kazimierz, za królową i szczególną patronkę i opiekunkę królestwa swego obrał Matkę Najświętszą. Jej oddajemy nasz naród, jej oddajemy nas samych i pragniemy również modlić się, aby jej królowanie w naszej ojczyźnie trwało, aby nasza ojczyzna była wierna Bogu, krzyżowi, Ewangelii i Matce Najświętszej.
Święto to moment modlitwy o pokój i wolność, jak pokazuje bowiem sytuacja za naszą wschodnią granicą, nie jest ona dana raz na zawsze i obowiązkiem każdego z nas jest pielęgnowanie i dbanie o nią.
Jak powiedział Jan Paweł II, wolność jest dana, ale również zadana. Trzeba umieć korzystać z tej wolności. Myślimy tutaj przede wszystkim o wolności tej od najeźdźcy w kontekście właśnie wojny na Ukrainie, ale również myślimy o wolności sumienia, o wolności wypowiadania się, o wolności wyrażania swoich opinii, ale również o wolności religii. Pamiętajmy o tym, że wolność jest sprawą trudną, zwłaszcza w takich kontaktach międzyludzkich, żeby umieć właśnie też korzystać z wolności, ale zadbać o wolność drugiego człowieka. 3 maja tradycyjnie już przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki, odprawi uroczystą mszę świętą o godzinie 11, upamiętniającą również śluby lwowskie. Dlatego będziemy również ślubować Matce Najświętszej. Nasz naród, naszą ojczyznę będziemy zawierzać Matce Najświętszej i również nas samych.